Spa dla zakochanych. Karolina Lewandowska. Ślubowi zazwyczaj towarzyszą wielkie emocje i napięcie, które uwalniając się powoli na początku przygotowań, z czasem nabierają tempa, a w dniu ceremonii osiągają najwyższy poziom. Narzeczeni, pragnąc jak najlepiej przygotować się do przyjęcia gości, często zapominają o sobie. Pragniemy zaproponować Wam upiększające i relaksujące zabiegi w ośrodkach spa, które często oferują zakochanym specjalne pakiety usług. Skład usług wchodzących w zakres pakietu jest ustalany indywidualnie przez wybrany obiekt spa i zależy od długości planowanego pobytu dwojga zakochanych. Jeżeli wybierzecie dobry ośrodek i zaplanujecie kilkudniowy pobyt, najczęściej zaproponują Wam masaże częściowe, na przykład plecy, twarz, dekolt lub całego ciała, masaże gorącymi kamieniami, zabiegi oczyszczająco-nawilżające na twarz, kąpiele na przykład borowinowe, z algami, kapsułę parową lub saunę fińską, jacuzzi, basen. Możecie zamówić peeling całego ciała, kąpiel w płatkach róż, dla niej, i kąpiel piwną, dla niego, zabiegi wyszczuplające, maski z czekolady lub kawy cappuccino. Cena pobytu zawierać będzie noclegi, wyżywienie i dodatkowe atrakcje, na przykład wino i owoce w pokoju, romantyczną kolację, wycieczkę dorożką, akompaniament muzyczny. Tak naprawdę wybór oferty dostosowany jest do możliwości finansowych i czasowych przyszłych nowożeńców. Gdybym miała proponować wybór niektórych pozycji, to na pewno warto skorzystać z masaży tak zwanych suchych i wodnych. Do pierwszych należą zabiegi kosmetyczne polegające na ucisku na tkanki organizmu, a ogromną popularnością cieszą się masaże gorącymi kamieniami. Są one głęboko uzdrawiające, relaksujące, pozwalając na uwolnienie nagromadzonego stresu. Łączą zastosowanie gładkich, podgrzewanych kamieni o różnych rozmiarach w kluczowych miejscach na ciele, tak zwanych czakrach i miejscach przepływu energii. Natomiast wśród masaży wodnych warto zwrócić uwagę na masaż podwodny automatyczny, który wykonuje się w specjalnej wannie. Wspaniały wpływ na organizm mają kąpiele, na przykład perełkowo-ozonowa, która odpręża, dotlenia i wzmacnia, lub kąpiel w płatkach róż, która ma działanie nawadniające, pielęgnujące i poprawiające nastrój. Dla panów proponuję kąpiel w ciemnym piwie, ponieważ pozwala ona skórze znakomicie wypocząć, nawilżyć się i zregenerować. Każdą kąpiel można rozpocząć peelingiem całego ciała, odpowiedniego zakończyć wmasowaniem odpowiedniego kremu. Proponuję wybrać się do sauny fińskiej lub parowej, aby oczyścić ciało z toksyn, poprawiając jednocześnie krążenie i odporność na choroby.
Sauna fińska ma względnie niską wilgotność powietrza i wysoką temperaturę, natomiast sauna parowa przy wilgotności dochodzącej do stu procent osiąga niższe temperatury. Po zabiegu stosuje się najczęściej kąpiel w basenie z chłodną wodą. Czekolada i kawa cappuccino to nie tylko wspaniałe przysmaki, ale też składniki zabiegów rewitalizująco-odżywczych. Składają się z oczyszczającego peelingu, maski na ciało, które działają odżywczo i spalają tkankę tłuszczową oraz kończącego zabieg relaksującego masażu. Jeżeli uznacie, że odpowiada Wam taki sposób spędzania wolnego czasu, ale nie zdążycie przed ślubem, nie martwcie się, zawsze jest dobry czas, aby skorzystać z pakietu dla zakochanych. Serdecznie dziękujemy za wysłuchanie.